Cześć, zapraszam Was do kolejnej lekcji, w której tłumaczymy zdania na poziomie A jeden. Nasze dzisiejsze zdania to: ona dostała bardzo ładne złote kolczyki od swojego męża, ten sweter ma tylko trzy guziki, moda mnie nie interesuje. Najpierw stwórzmy sobie słowniczek, który umożliwi Wam, Wam samodzielne przetłumaczenie tych zdań. W pierwszym zdaniu ona dostała bardzo ładne złote kolczyki od swojego męża. Dostać to bekommen. Zwróćcie jednak uwagę, że w tym zdaniu został użyty czas przeszły, więc w zdaniu niemieckim również musicie użyć czasu przeszłego. Złoty to golden, jednak tutaj będzie konieczna końcówka przymiotnika. Kolczyk jeden to Ohrring, die Ohrringe to kolczyki, liczba mnoga. Mąż to po prostu der Mann. Drugie zdanie, ten sweter ma tylko trzy guziki. Guzik jeden to Knopf, der Knopf, a guziki to die Knöpfe. Moda mnie nie interesuje, interesuje, czyli interessiert, mnie kogo co, więc tutaj będziecie musieli wybrać odpowiedni zaimek osobowy. Interessiert. Przetłumaczmy zatem wspólnie nasze zdania. Ona dostała bardzo ładne złote kolczyki od swojego męża. Ona, czyli sie. Musimy tutaj użyć czasu przeszłego, czasu przeszłego perfekt, dlatego na miejscu drugim znajdzie się czasownik pomocniczy. Dostawać to jest bezruch, dlatego czasownikiem pomocniczym będzie czasownik haben, który musimy oczywiście odmienić odpowiednio przez osobę sie, czyli sie hat. Bardzo ładne, bardzo to sehr. I teraz te dwa przymiotniki, ładne, złote, oczywiście będą się odnosiły do rzeczownika w liczbie mnogiej Ohrringe, czyli do tych przymiotników będziemy musieli dodać końcówki e, zarówno do ładne, jak i złote. Ładny to schön, dodajemy końcówkę e, ponieważ Ohrringe liczba mnoga, rodzajnik die, czyli sie hat sehr schöne. Złoty to golden, jednak tu również dorzucamy końcówkę e, czyli goldene, Ohrringe. Od. Jeżeli otrzymujemy coś od kogoś, to jest to przyimek von. Von łączy się zawsze z datywem. Tutaj mamy od swojego, czyli jeszcze dodatkowo zaimek dzierżawczy. Zaimek dzierżawczy od osoby sie, bo tej osoby się tyczy ten zaimek dzierżawczy, jest ihr. Mężczyzna, mąż ma rodzajnik der. Wiemy, że von łączy się z datywem, czyli der zmienia nam się w datywie na dem.
Tu był zaimek dzierżawczy ihr, więc do ihr dorzucamy końcówkę em, czyli ihrem. Von ihrem Mann. Ten sweter ma tylko trzy, a przepraszam, von ihrem Mann i jeszcze na końcu bekommen, ponieważ jest to zdanie w czasie przeszłym. Bekommen w czasie przeszłym Partizip zwei brzmi również bekommen, bekommen, bekam, bekommen. Ten sweter ma tylko trzy guziki. Der Pulli, czyli sweter. Der Pulli ma, hat, tylko nur, trzy, drei i guziki, czyli Knöpfe. Moda mnie nie interesuje. Moda, czyli Mode. Interesuje, interessiert. Kogo co nie, czyli mich. I nie, nicht. Mode interessiert mich nicht. To wszystko w dzisiejszej lekcji. Zapraszam Was za tydzień do kolejnej.